Witam Was, kochane koziorożce, serdecznie witam. <clears throat> My jesteśmy <clears throat> kardynalnymi znakami, bo ja jestem spod znaku wagi, a Wy jesteście tym ziemskim znakiem. Nie wiem, czy my się dogadujemy, waga, koziorożec. Zdecydowanie tu jest szacunek, mi się bardziej wydaje ze strony wag do koziorożców, tak jak obserwuję, ale Wy napiszcie mi w komentarzach. Zdecydowanie koziorożce są te silniejsze, bardziej uziemione znaki. Waga tutaj gdzieś lubi latać, gdzieś tam dookoła. No i troszeczkę tutaj może być clash między nami, koziorożec, i, ale jest chyba taki w miarę względny szacunek między, między nami, między znakami powietrznymi a ziemskimi. Chociaż dużo wspólnego nie mamy ze sobą, troszeczkę inaczej myślimy. Ale nic, kochani. Słuchajcie, zacznijmy od tego, miłosna prognoza od Wszechświata. Słuchajcie, zacznijmy od tego, co nam gwiazdy mówi. Zdecydowanie Saturn, wasz władca, teraz będzie was uczył, przez najbliższe dwa miesiące będzie was uczył takich mądrych wyborów, jeżeli chodzi ogólnie o miłość. Tutaj nie chodzi o szybkie zauroczenia, tylko o stabilność, dojrzałość i związki oparte na szacunku. I gwiazdy tutaj będą wam radzą, żebyście nie bali się odcinać tego, co już wam nie służy. Pluton w wodniku zaczyna poruszać waszą sferę, strefę wartości i tego, czego chcecie naprawdę. Także możecie zauważyć, że zmieniają się wam priorytety, jeżeli chodzi o miłość, i będziecie przyciągać bardziej takie osoby autentyczne. Niekoniecznie idealne na papierze, ale autentyczne. Wenus w byku poprzez część tutaj okresu tego dwóch, dwu, dwumiesięcznego sprzyja namiętności, stabilizacji, budowaniu czegoś na poważnie. To będą dobre dni dla Was, koziorożce, na randki, na rozmowy o wspólnej przyszłości, ale też na romanse. Mars, Mars będzie sprzyjał odważnym decyzjom i inicjatywom sercowym. Jeżeli macie kogoś na oku, także działajcie, nie czekajcie za długo. A dla niektórych koziorożców mogą pojawić się stare jakieś niedokończone historie, powroty, pro, pro, propozycje kontaktu. Merkury pomoże Wam rozmawiać o uczuciach. Także dużo rozmów wyjaśniających, dużo deklaracji, ale też będzie dużo takich testów lojalności dla Was, koziorożce. Dobra, kochani, a my <clears throat> przechodzimy do naszego czytania. I zrobię dzisiaj czytanie dla Was, jeżeli chodzi o miłość, z siedmiu kart. Także zobaczmy. O.
Ciekawe. Ktoś tu będzie imprezował z cesarzową, widzę. No, są romanse, są. A pod spodem mamy papieża. No, związkowo, będzie <laughs> związkowo, poważnie, może być poważnie, możecie się zadawać z bykami, zdecydowanie dużo byka, dużo energii byka tutaj widzę, widzę lewki, widzę jakiś gorący znak, wy jesteście tutaj. Mogą być również jakieś wodne znaki, ale widzę byka. Może byk odgrywać ważną rolę w waszym, w waszym życiu miłosnym. Dla niektórych oczywiście. Koziorożce, um, ogólna energia miłosna, paź pucharów odwrócony. Także na, na najbliższe dwa miesiące koziorożcu Wszechświat mówi: najpierw spotkajcie się ze swoimi uczuciami, a wtedy spotkacie właściwych ludzi. Ten odwrócony paź pucharów tutaj pokazuje, że wchodzicie w taki czas, ja bym powiedziała, delikatnego, emocjonalnego przewartościowania. Możecie czuć się trochę zagubiony uczuciowo. Jedno serce mówi, chcę się zakochać, a drugie boję się znów zaufać. Słuchajcie, możecie spotkać osobę, która wzbudzi w was dawne schematy. Także uważajcie na to. Może pojawić się potrzeba pracy nad samooceną i otwarciem serca na zdrowe emocje. I to może być czas, kiedy Wszechświat będzie sprawdzał, czy naprawdę wiecie, czego chcecie, jeżeli chodzi o miłość. Tak? Co przychodzi nowego? Co przychodzi nowego? Mamy diabła odwróconego. Piękna wiadomość. Odwrócony diabeł to jest uwolnienie się od toksycznych schematów. Ktoś nowy może pojawić się w waszym życiu. Tym razem to będzie bez gierek, bez uzależnień, bez ukrytych intencji. Wibracja tej karty mówi o partnerze bardziej dojrzałym emocjonalnie, szczerym. Także możecie zakończyć ciąg przyciągania tych samych typów z przeszłości, żonatych, niedostępnych, manipulantów i to samo odwróćcie sobie dla panów. Na przykład ym, spotykacie kogoś, y, kto od razu komunikuje wam, czego szuka, kto nie bawi się w gry. Zobaczymy, co będzie. To będzie duża nowość dla was w porównaniu do waszych wcześniejszych doświadczeń, jeżeli szukacie partnera, partnerki. Tak? Co wraca z przeszłości? Co wraca z przeszłości albo ciąży i mamy tutaj cesarzową. Także ta cesarzowa mówi o przeszłych relacjach, gdzie dawaliście więcej niż otrzymywaliście. To mogły być związki, w których <clears throat> wy byliście tak w cudzysłowie matką albo ojcem emocjonalnym.
Ba- za bardzo dbaliście, za bardzo troszczyliście się, za bardzo próbowaliście uleczyć kogoś, kto nie był gotowy na miłość. Także możliwy jest powrót tej osoby z przeszłości, która dopiero te, teraz dostrzega waszą wartość, tak? Słuchajcie, przykładem może być stary partner, pisze nagle wiadomość. Wiem, że byłem głupi, teraz to rozumiem. Teraz wy będziecie mieć pełną kontrolę, koziorożce, czy w ogóle chcecie otworzyć wasze drzwi na takie osoby, tak? Także ktoś tutaj z przeszłości może powrócić, bo zauważył w was tą cesarzową. To może być również, tak jak powiedziałam, ktoś spod znaku byka albo wagi. E, to jest karta byka i wagi cesarzowa, ale to jest ktoś, kto po prostu nie zauważył waszej wartości i teraz może powrócić, tak? Jakie są wasze największe wyzwania? Mamy trzy puchary. Także uważajcie w najbliższym czasie, koziorożce, na taką, na, na tak zwaną strefę zabawy. Trzy puchary pokazują, że ktoś może chcieć traktować relacje bardziej jako zabawę, romans, spotkania na luzie, bez deklaracji. Także uważajcie na to, nie pozwólcie sobie na to. To, to, to są wasze największe wyzwania. To możecie być wy. To może być również dla was pokusa wchodzenia w relacje niepoważne, na chwilkę. I to może odciągać was od głębszych połączeń. Także jeżeli jesteście w podobnych relacjach, tylko dla zabawy, tylko na chwilę, uważajcie na to, zwróćcie na to uwagę. Słuchajcie, możecie poznać kogoś, gdzie jest świetna chemia, wszystko jest super, ale gdy pytacie, co dalej, ta osoba unika odpowiedzi. Także zwróćcie na to uwagę, kto się kręci wokół was i nie wpadajcie w te takie krótkotrwałe związki, oczywiście, jeżeli nie chcecie. Co będzie wam sprzyjać? I sprzyjać będzie wam rycerz buław. To będzie, to jest bardzo dobra energia działania i odwagi. Także spotkania, randki, szybkie rozwijanie znajomości. Będziecie przyciągać ludzi odważnych, pewnych siebie, również namiętnych. Sami możecie poczuć przypływ śmiałości, żeby zagadać, żeby najpierw zapisać, żeby napisać coś, żeby odezwać się jako ta, ta pierwsza osoba. Słuchajcie, możecie umówić się spontanicznie na randkę, która kończy się długą rozmową do rana i mocnym połączeniem, tak? Jak potencjalny rozwój relacji. I w tym miejscu mamy kartę Słońce. Słuchajcie, to jest jedna z najlepszych kart w tarocie i to jest zapowiedź radości, szczęścia, wzajemnego przyciągania i otwartości. Także w przeciągu tych dwóch miesięcy, koziorożce, możecie wejść w relację pełną ciepła, śmiechu, poczucia bezpieczeństwa. Nawet obecne związki, wasze nawet w których jesteście, mogą odżyć na nowo. Możecie zacząć wspólnie planować wyjazdy, jakieś dobre, możecie mieć rozmowy.
Możecie, słuchajcie, przykład, przykład Wam podam. Zaczynacie wakacyjny romans, który szybko przeradza się w coś poważnego. Albo obecny związek będzie wchodził w fazę miodowego miesiąca. Tak? No i rada od Wszechświata, siedem pucharów. Słuchajcie, odwrócone, nie pod, oczywiście nie podejmujcie pochopnych decyzji pod wpływem zauroczenia. Jeśli ktoś obiecuje zbyt wiele na start, przyglądajcie się czynom, nie tylko słowom, ale znając koziorożce, wy to sobie przeanalizujecie wszystko. E, słuchajcie, przykład taki, ktoś nagle Wam oferuje wspólne mieszkanie po dwóch randkach, także czy to jest naprawdę stabilne? Zwróćcie na to uwagę. Zwróćcie na to uwagę, kto się wokół Was kręci. Na samym końcu mamy kartę tutaj papieża, która była pod spodem talii. Wasza podświadomość pragnie stabilizacji, uczciwości, wartościowej, długoterminowej relacji. I papież mi tutaj pokazuje, że serce koziorożca nie chce już dramatów, tylko prawdziwego partnerstwa opartego na lojalności i na wzajemnym wsparciu. Słuchajcie, podsumowując tutaj wszystkie te karty, wy wychodzicie z karmicznych wzorców miłości, tak? Będziecie się otwierać na partnerstwo dojrzałe, szczere i stabilne. I tutaj będzie, i tutaj oczywiście w, w przeciągu tych dwóch miesięcy pojawia się dla Was okazja na coś pięknego, ale wymagającego zdrowych e, granic. Słuchajcie, to będzie Wasz czas e, na uzdrowienie serca. Wszechświat Wam daje szansę na prawdziwe szczęście, ale tylko przy zdrowych zasadach. I uważajcie, koziorożce, na, na obietnice bez pokrycia, ale zaufajcie procesowi, bo, bo słońce dla Was będzie świeciło. Także takie czytanie miłosne dla Was, koziorożce. Mam nadzieję, że pozytywne. Uważajcie na chlaństwo, <laughs> uważajcie na imprezowanie, a zwłaszcza na ludzi, których poznajecie w takich, w takich sytuacjach, gdzie jest jakaś impreza, gdzie jest alkohol, gdzie ludzie się bawią. Nie wiem, czy tutaj to, to jest karta ostrzeżenia, także uważajcie na te imprezowe osoby. Ale reszta kart super, a zwłaszcza koziorożec, przepraszam, a zwłaszcza diabeł, no koziorożec również odwrócony, czyli będziecie zostawiać te chore, jakieś toksyczne schematy i słońce dla Was świeci. I również niektóre koziorożce, Wy wyjdziecie z takiego um, stanu, że ja nie wiem, co ja mam wybrać, nie wiem, co mam robić, także tutaj może być jakieś olśnienie również dla Was w głowie, co macie robić, jeżeli chodzi o sprawy miłosne, gdzie te sprawy miłosne idą. Ja Was, kochani, pozdrawiam, życzę Wam wspaniałego, miłosnego czasu um, i do usłyszenia niedługo. Dziękuję za oglądanie. Buziaki, papa. Pa.